Część sześćdziesiąta pierwsza w roku dwudziestym trzecim. Znaki, że nie jesteś daleko od realizacji planu Twojej duszy. Opieram te przemyślenia na wykładzie nieznajomej mi myślicielki, która ma kanał na YouTubie Spirituelle Welt, czyli Duchowy Świat. Wszechświat pracuje niestrudzenie, aby poprowadzić nas ku naszemu celowi w życiu. Nie możemy uciec od realizacji planu naszej duszy, ponieważ jest on częścią boskiego planu. Nawet jeśli wydaje ci się, że czas jest stracony, że są objazdy i przeszkody, wszechświat nie przestaje cię prowadzić i wykorzystuje każdą okazję, aby te objazdy przekształcić na korzyść realizacji planu twojej duszy. Oczywiście możesz być bardziej celowy, czyli iść prosto do celu, a jeśli nie możesz, jeśli wybierzesz objazd, objazd jest również przydatny dla twojego celu. Nawet jeśli masz wrażenie, że nic się nie zmieniło i myślisz, że jesteś w tym samym miejscu co rok temu, to się bardzo mylisz. Jesteś znacznie dalej, kiedy świadomie przeżyłeś ów rok najlepiej, jak tylko potrafiłeś. Istnieją oznaki, że jesteś znacznie bliżej twojego celu. Jeśli próbowałeś orientować się uniwersalnymi prawami, wykorzystać je do własnego planu, poczujesz, kiedy i gdzie ci te prawa pomogły.
Za każdym razem, gdy wysyłałeś pozytywne, pozytywne wracało do ciebie. I to cię uszczęśliwiło, widząc, jak wszechświat działa na twoją korzyść. Radość w twoim sercu ciągle zwyciężała. U niektórych, którzy są na tym poziomie, obudziło to chęć pomagania innym bez niczego w zamian, chęć sprawiania przyjemności innym, pomagania im, ekscytowania i inspirowania innych. Ktoś inny, kiedy dotarł do tego poziomu, przeżył ekstatyczne chwile połączenia ze źródłem. Przejawy radości są bardzo różne na tym etapie, ale pojawia się ona wykładniczo i zdominowała twój czas życia. Nasza dusza dostarcza radości, ponieważ widzi więcej niż twój umysł i przygotowuje cię na jeszcze intensywniejsze działania uniwersalnych praw. Radość w sercu oznacza promieniowanie na innych. To owa aura, która ma niezwykły urok i przyciąga wielu, a szczególnie młode dusze. Jeśli nie masz planu, tylko cel, to nie ma to sensu. Cel musi być powiązany z konkretnym planem, abyś mógł go osiągnąć. Wielu ma szlachetne cele, ale nie ma siły, by opracować plan ich osiągnięcia, a następnie konsekwentnie ten plan wdrożyć w życie. Interesujące w tym jest to, że kiedy dążysz do celu i masz dobrą intencję, odpowiada to wsparciu nieba, aby utorować ci drogę. Musisz tylko zaufać, że jest to wzajemne oddziaływanie między niebem a twoim zaufaniem i że niebo przygotowało dla ciebie tą drogę. Co więcej, jest to przebudzenie świadomości. Na przykład w dniu, w którym znalazłeś twoją bliźniaczą duszę, wszystko się zmieniło. Stałeś się świadomy tak wielu rzeczy. Zacząłeś kwestionować stare nawyki. Nagle zacząłeś dostrzegać powiązania za kulisami wydarzeń.
Aby zarejestrować znaki z nieba, zobaczyć kombinację liczb i piór, poczuć silną intuicję i doświadczyć cudów. I to było owo wyraźne potwierdzenie, że jesteś na dobrej drodze, na drodze planu duszy. Jeśli świadomie życie staje się jeszcze bardziej intensywne, odrzucając wszystko, co nie służy celowi, to znak, że nie jesteś daleko od celu. W tej fazie możesz zapanować nad wieloma rzeczami, nad wieloma sprawami. Szybko wyłączyć negatywne uczucia, zmienić nawyki żywieniowe z nieświadomych na rozsądne, dobrze podzielić twój czas, twoją energię, twój potencjał. Nie robisz już nieprzemyślanych rzeczy, ale bardzo efektywnie, bardzo świadomie planujesz swoją pracę. Wtedy praca staje się przyjemnością. Przestajesz też oceniać innych. Kiedy to, to ocenianie innych zostanie usunięte, usunie się ogromne negatywne obciążenie. A do celu nie jest już daleko. Widzisz związki między niebem a ziemią, między ludzkimi losami a wszechświatem, jak nigdy dotąd. Współczucie i empatia oraz życzliwość osiągają u ciebie nowy poziom. Spotykasz spokrewnione dusze. Jednocześnie oznacza to jednak zwiększenie dystansu do osób, które nie są spokrewnionymi duszami, choć mogą być z tobą spokrewnione fizycznie. Ale nie radzisz sobie z nimi. I czujesz się dobrze, jeśli spokrewnione dusze zaplanowane w planie twojej duszy mogły się pojawić w twoim życiu w tym momencie i mogą ci trochę towarzyszyć i cię wesprzeć. Są tam, kiedy jesteś na właściwej ścieżce i dają się rozpoznać jako twoi towarzysze. Otwarcie szans i możliwości, które wcześniej nie istniały, to kolejny znak, że jesteś niedaleko od celu. Niebo zachwyca się tobą. Gdy realizujesz plan duszy, tak, zachwyca się i honoruje to otwieraniem nowych możliwości i wywoływaniem u ciebie efektu zdumienia. To odpowiedź nieba na twoje starania i trafne decyzje. Niebo po prostu chce cię uszczęśliwić, zrobić ci niespodziankę. Wystarczy, że wciśniesz kilka przycisków, kilka klawiszów, aby wywołać pozytywną reakcję łańcuchową. Na przykład zamiast być zły czy smutny, tniesz to, ucinasz to i zmieniasz swoje uczucia na pozytywne.
To, co później następuje, jest cudem. Jeśli naciśniesz przyciski wdzięczności lub serdeczności, następuje lawina. Jeśli zmienisz coś w twoim życiu, co wcześniej nie było dla ciebie dobre, wiele rzeczy w twoim życiu zmieni się natychmiast, czego w ogóle się nie spodziewałeś. Aby móc naciskać klawisze, musisz bezstronnie obserwować twoje otoczenie. Szanse na wywołanie lawin będą wtedy coraz większe. Jeśli wykorzystujesz okazję, mnożą się owe szanse, a jeśli je zaniedbujesz kilka razy z rzędów, to źródło wysycha. Nie możesz uciec od realizacji twojego planu duszy. Dlatego każdy dzień to kolejny krok w tym kierunku. Szczęście i pomyślne zbiegi okoliczności kumulują się ponownie następnego dnia. To synchroniczność. Każdy dzień jest skarbem, jest okazją, jest czymś wielkim. Im więcej doświadczeń, tym bliżej celu. Doświadczeń w sensie synchroniczności. Życie staje się nieskomplikowane, bezproblemowe, gdy jesteś na właściwej ścieżce. Sukces charakteryzuje codzienną rutynę i każdy dzień służy temu doświadczeniu sukcesu, opanowywaniu zadań. A jeśli przychodzą przeszkody, a one przychodzą, to tylko psikusy z nieba, <laughs> abyś mógł wykonać swoją część, a niebo może ukoronować i przypieczętować twoje osiągnięcia sukcesem dzięki twojemu zaufaniu. I ostatecznie doświadczasz coraz więcej, więcej wydarzeń, których nawet nie szukasz. Jeśli to, co jest zgodne z celem twojego planu, czyli twoje pragnienie, nabierze własnej dynamiki i rzeczy zaczną się dziać, zmierzając do celu i spychając dotychczasowe życie w cień, realizacja wszystkiego, realizacja celu nie jest już odległa. Być może będziesz musiał doświadczyć kilku bolesnych rzeczy, aby uświadomić sobie, o co w tym wszystkim chodzi. Nawet jeśli jest to głęboka depresja, nie jesteś sam, nie spadniesz ze ścieżki, ale doznasz doświadczenia, przez które niosą czy przeniosą cię siły nieba.
Nawet jeśli nie ma już pozytywnego uczucia, nadal możesz zrobić jedną rzecz. Możesz zaufać niebu. Nie pozwoli ci upaść na drodze do celu. Czekaj i nie daj się oszukać. Wkrótce zrozumiesz znaczenie. Jeśli znajdziesz swoją złotą drogę do celu, lekką, jak piórko i niebiańsko nieskomplikowaną, jesteś na dobrej drodze.